Filmik nie jest żadnym żaleniem się, tylko zwróceniem uwagi, że mnie YouTube dostrzegł. Na godzinę 10:30 w głównym panelu pokazuje 215 wyświetleń. Ale po wejściu w dokładne statystyki filmu, jest już zupełnie inna liczba. Jako programista zdaję sobie sprawę z cache'owania pewnych części strony, w tym liczników, ale u mnie widzę takie coś pierwszy raz. Dziękuję algorytmom za dostrzeżenie kanału. Dla widzów również wyświetlana jest niższa liczba.
Ale teraz mamy komputer. Może pan pisać, co tylko pan chce, to nie ma żadnego znaczenia. On się i tak <laughs> zawsze pomyli przy dodawaniu, proszę pana.